Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie razem z Kasiulką. Idziemy właśnie... <laughs> Hej. <laughs> Idziemy właśnie po wentylka i dzisiaj chyba sobie coś pokicamy. Pokerek jest w sumie jeszcze po fizjo i ma kilka dni takiego delikatnego ruchu typu stęp, trochę galopu i może dzisiaj trochę kłusa, ale jeszcze nie wiem, czy wezmę go na lonżę, czy wsiądę, chociaż jest taka ładna pogoda, że no jakoś nie chcę się jeszcze wracać do domu. W sumie dopiero przyjechałyśmy, ale no jest ładnie. Jest bardzo ładnie, także czuć już wiosnę. No a co, z wentylkiem weźmiemy go, wyczyścimy chyba na zewnątrz, bo jest tak pięknie i trochę może pokicamy, zobaczymy, co jest na hali. Tak myślałam, że może jakiś szereg gimnastyczny albo wiecie, takie trochę gimnastyczne rzeczy pojeździć, ale zobaczymy, co jest na hali, żeby dużo też nie nosić. Cześć, a kto to do nas przyszedł? Największy brudas wszechczasów. Zobacz, co ja dla ciebie mam. Poczekaj, poczekaj. Cierpliwości, stój. Zobaczcie, buraczkowe, same naturalne, pięknie wyglądają. Końska cukierenka się poleca. <laughs> Koń wentylek już prawie wyczyszczony. Ostatnie szlify Kasia tutaj wyjmuje z ogona sianko, czesze, ale zobaczcie na to, Kasia też wyczesała mu grzywę. <laughs> Zobaczcie, jaki jest ulizany. I zobaczcie na te baby hairki. <laughs> Śmieją się z ciebie, co? Jak ty wyglądasz? <laughs> No, Kasia przerzuciła mu wszystko na jedną stronę. <laughs> I to tak śmiesznie wygląda. No, ale chyba trzeba ci przerwać już tą grzywę, co? To będzie dopiero wyzwanie. <laughs> Jakie baby hairy. O matko. Bierz nawóz do ogrodu.
Nie przypominaj mi, dobra?
Słuchajcie, założyłam moje oficerki. I tak one wyglądają po ostatniej jeździe. Jakby zapomniałam je wyczyścić, także bierzemy czyściocha od Dr. Horse i lecimy, bo aż wstyd w takich skakać. Będzie błysk. Nie będę musiała się już wstydzić. Kto by pomyślał, nie? Że taka influencerka w takich uwalonych buciorach nie wyczyściła ich od razu. Łe. Wstyd i hańba.
Ten but najgorszy, bo to z wentylkiem jeździłam ostatnio po błocie tam. I na spacerze byliśmy. A oglądaliście poprzedniego vloga, to wiecie. Jezu, ten to jest strasznie walony. Dlatego dobrze mieć w stanie coś takiego jak czyścioch.
No, ale naprawdę szybko zadziałał. Chwila, moment.
No.
Nawet nie tylko do oficerek, ale do butów jesiennych by się nadało idealnie.
No. No.
Chyba sobie taki <laughs> zakupię.
Ja tym wszystko czyszczę, nawet pakę, wiesz, w środku.
Tak?
Wentylek już ma tutaj ubierane ogłowie przez Kasiunię. Dzisiaj jeszcze próbujemy na wędzidle poskakać, ale ostatnio jak poszliśmy na dwór, to było dupnie. Jakby, no nie podobało mi się. Na hali jeszcze jako tako, naprawdę było fajnie, a na dworze zero. Zero jakiejś takiej kontroli, w sensie ani to zebrać, ani nic z tym nie zrobić, także nie wiem, czy po prostu nie wrócimy na haka z powrotem, bo nie wiem, czy to jakiś ma sens. Zobaczymy. Najgorsze jest to, znaczy w sumie to może się kiedyś przyda po prostu do innych koni, ale już zakupiłam to wędzidło sobie, także no. Wyrzuciliśmy kilka stów i nagle się okazało, że <laughs> wentylek w sumie to w dupie ma wędzidło na placu. Jezu, Kasia, co tu się stało?
Co, źle? Ja nie widzę.
Patrz, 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 patrz.
<laughs>
Jaki ten.
Widzisz, ja tego nie zauważyłam.
Ojej.
<laughs> Nie ciągnij mu tak mocno.
No próbuję to wyciągnąć.
No weź, bo to się coś jest nie tak. Nie, patrz, bo to tylko się podwinęło.
No podwinęło się, ale jak śmiesznie, wiesz.
<laughs> To ty raz nie widziałaś, jak ja mu założyłam. I tak miał takiego boba.
Dobra. Najpierw tego, no. Kupa.
Czuję się, że wentyl mnie po prostu wozi i jakby zero odpowiadania na nic, na przytrzymanie, nic. Więc przesiadamy się na hakamorę i zobaczymy, czy coś z tego będzie, bo no nie jestem w stanie tak jechać. No jakby to już jest niebezpieczne, bo takie wpieprzanie się w przeszkody i lecenie na pałkę to nie wiem, nie ma w ogóle sensu. Nie wiem, jak to w ogóle wychodzi na nagraniach, ale moje odczucia nie są takie, że mam kontrolę, że mogę go prowadzić. Nie wiem, jest ciężko. Kupa. Popatrzysz się bez sensu, to się skupić na robocie. Ja nie jestem w stanie dzisiaj jakby nic ładnie ujechać. Żeby, no nie wiem, może na nagraniach to tak nie wygląda, ale ja naprawdę jakby on leci i w ogóle nie słucha moich poleceń. I nawet nie wiem, czy dzisiaj podwyższanie cokolwiek ma jakikolwiek sens, bo nie będę z nim szła w wysokości, jeśli nie czuję się pewnie i tego, że mogę, wiecie, jakby go w każdej chwili gdzieś tam przytrzymać. I czy to na haku, czy na tym wędzidle, ja po prostu nie czuję się, jakbym miała w tych skokach jakąkolwiek decyzję. On ma w dupie. On robi po swojemu i jego nie obchodzi to, że ma nie zapieprzać. On jest cały mokry, ale jakby dalej dzisiaj ma swoją decyzyjność i nie dopuszcza mnie do tego. Będziemy sobie skakać z kłusa, o, to będzie nasze wyciszenie. Skoki z kłusa robią dobrą
A może to po prostu wiosna?
Może tak.
Ja na tym dzisiaj
Teraz to się dzieje, po prostu leci, ja nic nie robię. Patrz, i będzie lecieć. Nie wiem, które to już kółko. Już? Już możemy? Dziękuję. No dobra, możemy robić. Dobra, starczy. Nie ma sensu. Najgorsze, że nie wiem, czy on w ogóle ma jakieś granice swoje, wiesz. Bo on po prostu leciał i leciał. Klapki na oczach i leci. I nie wiem, czy kiedyś to się kończy gdzieś. Cóż mogę wam powiedzieć? Ja jestem mokra, on jest mokry. Kasia pewnie jest mokra. <laughs> Wszyscy się upocili od nagrywania, jeżdżenia, biegania. Po pół hali zasrał. Bo on nawet nie miał czasu, żeby się zatrzymać na kubkę, wiesz, o co chodzi.
O, Jezu! Nie wiem, gdzie ten koń ma granice. Nie potrafię ich znaleźć, bo moje już się dawno przekroczyły, a on dalej, wiecie, klapki na oczach leci. A, jest ciężko, ale takie treningi też się zdarzają. Może zrzućmy to na powiew wiosennej pogody. Idzie ciepełko, konie mają dużo energii, chce im się biegać. Także mam nadzieję, że to to, ale po prostu dzisiaj nie mogłam nic zrobić, więc nie widziałam sensu też podwyższania tych przeszkód, mimo że na ostatnim treningu naprawdę wyśmienicie skakał, prowadził się i był picobello, tak dzisiaj po prostu skoki, bieganie, nic mnie nie interesuje. Co ty, chcesz mnie skrócić? Nie ma szans, ja lecę, także ja nie wiem, ani na wędzidle, ani na haku nie potrafiłam go skrócić. Dużo energii, dużo energii, wiosna i na tym zakończmy to. Zajebiście, jeszcze zacząłeś lać! Oh! Jakby... Serio? Co znalazłeś moment. Super. Czego jeszcze nie grali. Kasia mi rozstępowała konia. Może jeszcze mi go przygalopujesz i wykusujesz, co? <laughs> No dzień dobry. Tak, wsiadamy. Chwila galopu, chwilka kusa na koniec i tyle. Po fizjo tylko tyle ci się należy od życia. No, jaki ty jesteś słodki, wychowany i najlepszy, tak? A ten baran, wentylek, to niech się wiesz, nie? Tylko ty jesteś najlepszy. <laughs> No, ty jesteś najlepszy.
Niczego się nie boi, nie?
No tak, jestem taki super. <laughs> No, czasami zmieniają się upodobania względem koni. <laughs> Ale no, mega sobie cenię, że Pokerek jest taki prowadzący. I mimo, że lubi sobie się zatrzymać i czegoś się przestraszyć i tak tego jest bardzo mocny taki do prowadzenia, to trzeba jakby, wiecie, wszystko mieć pod kontrolą. Wodza, łydka, dosiad, wszystko, ale no wentylek to mi dzisiaj pokazał. Także dzisiaj cenię sobie pokera.
Nie, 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 na szkodę nie. Ale Gosia mówiła, że może być taki nieogarniający trochę swojego ciała. Ładnie się rozluźnia, ale jest taki <laughs> galaretowaty. Ale nie musisz tak pędzić. Co z nimi dzisiaj jest, z tymi chłopakami? Moimi.
I już?
Spodziewałaś się czegoś więcej?
Dłużej, no.
No bo wiesz, bo to po fizjo zawsze mamy takie kilka dni lekkiego galopiku, później lekkiego kłusika, dzisiaj już dołączyliśmy kłusik. Jutro sobie może bardziej pojeździmy. A dzisiaj to w sumie tyle, żeby wiesz, żeby się trochę ruszył, pogalopował i na sam koniec pokłusował. Taki jest taki jeszcze galaretowaty trochę. Ale jutro pewnie będzie już okej. Nie, Tupciu? Wow. Podobało wam się? Dajcie łapkę w górę. Pokerek sobie je swój obiadzik, o, ale pyszny. Właśnie umyłam mu kopytka i ja oczywiście posmaruję olejem z doktora Horsa mocne kopyta. Staram się to dość robić regularnie, już nawet mamy końcówkę tego oleju, także lecimy. Bardzo fajnie nawilża, zabezpiecza to kopyto. Także zdecydowanie mogę polecić. A nie wiem, czy wiecie, że produkty... O Boże, wsadziłam w błoto. Nie wiem, czy wiecie, że produkty od doktora Horsa możecie znaleźć również w Horstaku, także jeżeli jesteście w Sopocie lub w Olsztynie, to możecie zalecieć i zakupić sobie ten produkt i potestować, jeśli jesteście zainteresowani. Ja ze swojej strony używam już długo, długo. Z rok chyba. No, rok będzie. Równy rok. I ta puszka ma rok też. I jest końcówka, także jest też mega wydajny, więc polecam. Ale smakuje, co? <laughs> Już wszystko wylizałeś. Przed chwilą tak podniósł tą miskę i nią się bawił. No ale już chyba stracił zainteresowanie. Hej! Straciłeś zainteresowanie miską? Co? Najadłeś się? Dobre było? Cieszę się. Pokerek najedzony, wypielęgnowany, więc można wypuścić go na pastwisko. Niech jeszcze korzysta z tego pięknego dnia. No dzisiaj na początku trochę było crazy, później z pokerkiem spokojniej. Także zmienny ten vlog dzisiaj był, ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, by niczego nie ominąć i ja się już z Wami żegnam. Buziaki, cześć i pa!